Znajdujemy się właśnie na bielskim lotnisku, na jego płycie, płyta lotniska w Aleksandrowicach, gdzie jak co roku odbędą się skoki spadochronowe szkół ZDZ i z nami najważniejszy człowiek teraz tutaj właśnie, czyli Paweł Żygliński. Witam Cię.
Witam bardzo serdecznie wszystkich.
Paweł, powiedz mi taką rzecz. Skaczesz już któryś rok z kolei, nie będziemy tego liczyć, ale jesteś doświadczonym skoczkiem, jesteś żołnierzem, uczysz tutaj młodzież. Powiedz mi, jak oni reagują dzisiaj na ten właśnie wyjątkowy dzień?
Jest to kolejny rocznik, dla nich są to jak zawsze wielkie emocje, tak? Bo jak poprzedni rocznik skoczył i oni to widzą, nakręcają się tym, że widzą, że oni są wyróżniani, że przeżywają świetne chwile, świetne emocje i później oni tym żyją jeszcze przez cały miesiąc, a nawet cały następny rok, jak tylko ktoś mówi o skokach, to oni się uśmiechają, czują taką zajawkę. Dlatego chcą tu być, ale nie da się ukryć, że jest to wielki, wielki stres, wielkie wyzwanie dla nich. Nie wszyscy są dzisiaj nawet ci, co się zapisali. Jest nawet grono osób, które gdzieś tam wykrusza się powoli, jak słyszą, przechodzą kurs teoretyczny i słyszą o tych sytuacjach awaryjnych. Czy te powody faktycznie są prawdziwe, tego nie wiem, ale generalnie wiem, że jest to duży stres dla nich, duże emocje i wielka chwała im za to, że chcą to robić, że jest taka młodzież, która chce podejmować wyzwania, bo najłatwiej im dzisiaj usiąść przed komputerem, przed telewizorem, powiedzieć, a po co ja mam to robić, po co się mam stresować, lepiej wybrać strefę komfortu. Chwała im za to, że tutaj są, że chcą skakać i że chcą coś w swoim życiu osiągnąć.
Że chcą żyć na pełnej petardzie, jak to mówisz.
Otóż to.
Ponieważ jest z nami Belfer na pełnej petardzie i słuchajcie, to jest typ samolotu, to jest Cessna i tutaj mieści się ilu skoczków?
Czterech skoczków jest troszkę większy, bo wcześniej skakaliśmy z Jaka, który był dwuosobowy, teraz skaczemy z czterech, teraz mieszczą się cztery osoby, najpierw wyskakują dwie, następuje nakrętka tam na górze, więc ta dwójka, która zostaje, już może zobaczyć, jak te osoby przed nimi wyskakują. Już łapią jeszcze większy czynnik emocjonalny tam na górze, bo ci, co pierwsi wyskoczyli, już mają to za sobą, tamci jeszcze muszą się postresować przy tym nawrocie, ale jest to, myślę, fajnie, bo też szybciej nam te skoki idą dzięki temu i większa ilość osób mieści się do środka, więc nic, tylko wylatywać do góry i skakać.
Mhm. Uczniowie są dobrze przygotowani? Masz z nimi taki, jakby to powiedzieć, taki feeling, że wiesz, co czują, starasz się im jak najwięcej przekazać.
Oczywiście, są dobrze przygotowani, też bardzo często dajemy taki przykład, żeby popatrzeć na instruktorów, bo instruktorzy mają po 3000 skoków, nawet niektórzy więcej i praktycznie sytuacje awaryjne może mieli ze dwie w swoim życiu i to przez to, że skakali wyczynowo, próbowali z dużo większych wysokości na szybszych spadochronach, które mają szybszą tam właśnie nośność i tak dalej. Dlatego no to jest świetny przykład, że nie należy się tego gdzieś tam obawiać.
Mimo że jest to nazywane sportem ekstremalnym, to nie ma tutaj jakoś wielkich wypadków przy czymś takim. Rzadko kiedy w ogóle zdarza się sytuacja awaryjna, a nawet jeżeli jest ta sytuacja awaryjna, to jest ten spadochron zapasowy, który się otwiera i na nim normalnie się ląduje.
Mhm.
Jest to wielki stres, wielkie przeżycie. Oni to odczuwają, ale mimo tego są odważni, mimo tego, że widzą też, że ja skaczę z nimi, że daję też taki, no zawsze to powtarzam, żeby zapalać innych, samemu trzeba płonąć, więc jeżeli ja im skaczę skakać, zawsze staram się pierwszy też wyskoczyć w pierwszej kolejności, jestem tutaj z nimi, wspieram ich mentalnie, psychicznie i dlatego to myślę też przynosi pozytywny efekt. No i też to, że jest grupa jednak, jakby tu mieli przyjechać sami i zrobić ten kurs, to podejrzewam, że nie mieliby takiego przełożenia jak to, że są tutaj właśnie ekipą, są tutaj grupą ze swoimi rówieśnikami, no to jak Kowalski skacze, to i Ksińska też chce pokazać, że ona też potrafi, tak, że ona nie będzie gorsza, dlatego no, jest to fajny, fajny mega czynnik.
A czy widzisz po swoich uczniach, że doceniają w tobie takiego przywódcę, który nie mówi naprzód, tylko za mną?
Jak najbardziej, no myślę, że tutaj dużą robi to robotę, że jestem tutaj z nimi i że też działam w tym temacie, no bo mówię, najłatwiej jest rzucić piłkę i powiedzieć grajcie, tak, róbcie swoje, a najtrudniej no być przy tych ludziach i to jest mega fajny efekt. Sam jak byłem zawodnikiem MMA i trenowałem, startowałem w zawodach, to wiem, jak to jest ważny czynnik, że trener zawsze musi być już przy tej ważnej chwili, jak na przykład jest ta walka, to jakby nie daj Bóg trenera zabrakło, no to zawodnik też już jest całkowicie innym zawodnikiem.
Czy czujesz stres dzisiaj przed skokiem?
Stres aktualnie teraz przed skokiem nie, ale zawsze jak się wsiada do samolotu, jak się wylatuje do góry, to te emocje są zawsze, tak? To myślę, że nawet instruktorzy, którzy mają te 3000 skoków, to no, nie ma czegoś takiego w życiu jak stabilizacja, nie ma czegoś takiego w życiu jak pewność pewnych rzeczy, takich chociażby czynników, no zawsze ten stres jest, czy ten spadochron faktycznie prawidłowo się otworzy, nie? Mimo tego, że wiemy, że zawsze się otwiera, no to ten stres i tak czy tak jest, bo ta wysokość zawsze robi robotę.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Paweł, i życzę oczywiście samych udanych skoków nie tylko Tobie, jak i Twoim uczniom.
Dziękujemy bardzo serdecznie i pamiętajcie, młodzieży i kochani obserwatorzy, żyjemy tylko i wyłącznie na pełnej petardzie.
Skoki już niebawem się zaczynają, a z nami Kacper ze szkół ZDZ. Kacper, powiedz mi, jak tam samopoczucie przed skokiem?
Bardzo dobrze, ogólnie mało nerwowo, rok temu skakałem, bardzo fajnie mi się leciało. Lot sam sobie przyjemny, wyskok co prawda, no wydaje się straszny, ale tak naprawdę no, to są tylko takie ułamki, gdzie adrenalina już człowiekiem kieruje, więc łatwo idzie.
Okej, ale ty jesteś bardziej w takim razie doświadczony niż koledzy.
No może troszkę niesprawiedliwe to fakt, ale myślę, że wszyscy tutaj mamy taką samą werwę, taką samą chęć skoku, więc to wszystko jest w dobrej mierze robione.
Okej. Mhm. Koledzy, koleżanki pytają się, jak to jest, bo już skakałeś, więc pewnie są bardzo ciekawi.
Tak, czasem pytają, jak było, jakie odczucie. Wiadomo, że to są wielkie emocje przede wszystkim. No ale poza tym, tak to sami pewnie są jeszcze ciekawi i sami muszą wiele rzeczy zobaczyć, przeżyć.
Okej. A powiedz mi, bo to będzie twój drugi skok w takim razie, tak?
Dokładnie.
Czy to nie jest tak, że ten pierwszy to, wiesz, wyskakujesz z samolotu, jeszcze nie wiesz, jak to wygląda i tak dalej, są emocje, ale ten drugi, wiesz, co cię czeka? Czy to nie jest jeszcze gorsze niż pierwszy?
Myślę, że jest takie coś, że jest takie odczucie, że faktycznie za drugim razem już wiesz jak dokładnie, wiesz, z czym to się je.
Mhm. Już wiesz, jak to wygląda. Mhm.
Za pierwszym razem ten skok jest taki troszkę nieświadomy, można powiedzieć. No ale wiadomo, emocje są takie same, myślę, u każdego i co no, na pewno będzie fajny lot.
Dzięki, powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Za chwilę wasz pierwszy skok w życiu, rozumiem, tak?
Tak jest.
Dokładnie.
Jak się czujecie?
Dobrze, podekscytowany.
Mhm.
No już się nie mogę doczekać, tak jest fajnie.
Czujecie się dobrze przygotowani?
Tak.
Tak.
Mhm. Instruktorzy co wam przekazywali, że co jest najważniejsze w skoku?
Spokój.
No i żeby po prostu słuchać, no nie? Co do nas mówią, żeby się nie, jakby nas nie odcięło, może tak powiedzieć, nie?
Okej. Dobrze.
Dobra, no, skok.
121, 122, 123, 124, 125.
Masz twista. Dobra, dalej, wchodzisz. Pozycja, mocne oddzielenie, hop. Jeszcze raz. To ma być zeskoczenie, bo jak nie będziesz zeskakiwała, uderzysz pod krowcem o stopień. Go, skok. Dobra.
21, 122, 123, 124, 125.
Masz kalafiora?
Otwieram spadochron. Zamki spadochron.
No to jak to robimy? Energii. Dobra, okej.
Bardziej się stresujecie waszym pierwszym skokiem w życiu, czy rozmową tutaj przed kamerą?
Rozmową chyba bardziej. <laughs>
Okej, czyli jednak skoki spadochronowe to nie jest takie złe doświadczenie. Bardziej doświadczeni koledzy opowiadali wam o tym, jak to jest. Co mówili?
No, że fajne przeżycie. No i najgorszy jest wyskok podobno.
Mhm.
No.
Przed czym was przestrzegają instruktorzy?
No myślę, że przed tymi twistami, żebyśmy dobrze to odplątali i też no, żebyśmy po prostu dobrze skoczyli, żebyśmy się po prostu nie połamali.
Mhm. Ile trwało przygotowanie?
Mieliśmy dwa wykłady po 4 godziny. Mieliśmy skakać w tamten piątek, ale no, wiatr nie pozwolił. No i dzisiaj jest, widzę, petarda pogoda, to mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Tak. Mhm.
O.
Dobrze, słuchajcie, stresujcie się tylko tyle, na ile potrzeba. Życzę wam powodzenia i widzimy się z powrotem na dole.
Dziękujemy bardzo.
Że tradycyjnie pierwsze pytanie, bardziej stresujecie się występem przed kamerą czy pierwszym skokiem?
Zdecydowanie pierwszym skokiem.
Okej. Przed czym was przestrzegają instruktorzy? Co jest takiego najbardziej kluczowego w momencie wyskoczenia z samolotu?
No.
Myślę, żeby nas nie zjadł stres jednak, bo to jakby robi swoje.
Mhm.
Można wszystkiego zapomnieć na raz, wszystkich jakby rzeczy, których się uczyliśmy, a jednak troszkę tego było.
Okej. Jak wyglądało przygotowanie do skoków?
No, zostaliśmy przeszkoleni na każdy temat taki najważniejszy. Dużo mieliśmy szkolenia na takie sytuacje awaryjne, można powiedzieć, żeby nie spanikować, jeżeli się nam na przykład spadochron nie rozłoży.
Mhm. Mhm. To były tylko opowieści, instruktaże czy też filmy?
Były też filmy i oczywiście praktyka. Sami byliśmy podpięci na takich uprzężach.
Uprzążę.
Mhm. Dobrze, kto was przygotowywał?
No, pan instruktorzy tutaj z tego lotniska w Bielsku. Pan Paweł też myślę, że ma duże doświadczenie już, bo skakał już chyba 7 razy.
Mhm.
Z tego co wiemy, no to też nam coś tam dobre słowo szepnął. Otuchy może jakieś słowa, więc jesteśmy chyba dobrze przygotowani.
Dobrze jest mieć przy sobie takiego nauczyciela?
Zdecydowanie tak.
A jak kadra nauczycielska na to reaguje? Czy ktoś się z nauczycieli jeszcze zdecydował na skok?
Nie, raczej z tego co nam wiadomo to nie.
Na skok nie, ale przyjechali nas wspierać.
Wszyscy speniali.
I są tutaj z nami pani dyrektor i pani wicedyrektor.
Aha.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Okej, dziękuję wam bardzo. Życzę wam powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
To filmuj go!
To filmuj, bo on już...
Filmujesz już?
Filmuj.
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 Sfilmowałaś? Zaczynasz? Powiedz, jak zaczniesz, to ja wtedy też zacznę, dobra? Filmujesz?
No ja filmuję przecież.
No wiem, to filmuj, ale poczekaj. Filmujesz? Za moment już właśnie startuje pierwszy samolot z ekipą ze szkół ZDZ. Będą to skoki na lotnisku w Aleksandrowicach. Cztery osoby właśnie wykonają swój pierwszy skok w życiu. Trzy osoby, ponieważ jedna już wykonała, także zaraz wystartują i czekamy na ziemi na ich lądowanie. Miejmy nadzieję, że wiatry będą pomyślne, a lądowanie miękkie.
Opowiadajcie, jak po skoku.
Fajnie.
Fajnie.
No, ale tak bez emocji, tak.
No, ciężko się wysłowić.
Okej, czyli jednak była adrenalina.
Była, mega.
Okej, co było najfajniejsze?
Wszystko było fajne.
Sam taki swobodny lot, co cię leciało tak i patrzyło dookoła, czy wszystko fajnie, jest takie widoczki.
Okej. Czyli najpierw był stres, później jak już czasza się otworzyła, to podziwianie widoków.
Potem już spokój, spokój. Tak.
Dobrze, dziękuję.
Aha, ej, domino.
Ale wyjście bokiem?
Nie, latasz zostanie.
Dobra, dawać wysokościomierze, kaski radia na stół. Oliwia, będzie skakała jeszcze? A musisz?
Jeszcze
Musi, musi.
Pewnie, pewnie, że muszę.
Ja nie muszę, ale chcę.
Dobra. Kładziemy. Dobra, to jest ubrane.
A Radyjko też, nie?
Tak.
Dobrze, jesteście kolejną grupą, którą zapytam, co bardziej stresuje, czy wyskok z samolotu, czy rozmowa przed kamerą?
Rozmowa przed kamerą.
Sam wyskok, no.
A, okej, czyli jest porówno. Powiedzcie mi, ile się przygotowałyście do skoku?
Mm.
Mieliśmy dwa wykłady po 4 godziny i jeszcze mieliśmy praktykę jakby na uprzężach i jesteśmy dobrze przygotowani.
Okej, ale to, że jesteście dobrze przygotowani, to widzę taką niepewność. Bardzo się stresujecie przed skokiem?
Nie aż tak. Bardziej na górze pewnie.
Mhm. A co koledzy mówili?
Mhm.
Jak opowiadali, jak to wygląda?
No, że dobrze, że fajna przygoda.
Mhm.
Nie pamiętają wyskoku za bardzo.
Okej, czyli taka mgła wojny się pojawiła na początku. Dobrze.
No.
Okej, dziękuję wam bardzo. Powodzenia.
Lądowanie było twarde? Jak sam lot?
Sam lot bardzo fajnie.
Okej. Jak się czułeś, kiedy siedziałeś już na schodku, miałeś czas, żeby się zastanowić nad tym, co się właśnie stanie za chwilkę?
Nie miałem czasu. <laughs> Od razu leciałem.
Tak?
Tak.
To się stało tak, byłeś w pierwszym wylocie, czułeś się przez to lepiej czy gorzej?
To dobrze się czułem.
Mhm.
Dobrze się czułem, no.
A najfajniejszy moment?
Chyba latanie, takie wirowanie.
Mhm.
Nabieranie tego.
Okej, dobrze, dzięki wielkie. Najfajniejszy element lotu, moment?
Na początku najbardziej się bałem tego wyskoku, no bo tak mnie szarpnęło mocno w miarę, jak wyskoczyłem.
Mhm.
A tak
Bo ty byłeś, skakałeś pierwszy.
drugi.
Drugi, okej. Jak widziałeś, jak kolega wyskakuje, to co czułeś?
Super, kurde. Ale jak się żyje całe życie na pełnej petardzie, to jest to do zniesienia.
Okej, powiedz mi najfajniejszy moment wyskoku, lotu.
No wyskok, wyskok.
Wyskok był najlepszy.
Najlepszy, tak.
Najwięcej adrenaliny.
Przeciążenia i adrenalina, super.
Okej.
Jak się wylatuje do góry, nie?
No.
Jak rusza samolotem, to się zastanawia, czy już trzeba skakać, czy jeszcze nie.
Nie, no super, super. Nie wiem, co powiedzieć, fajnie.
A lądowanie jak?
A dobrze, udało się. Kurde, myślałem, że jest...
Myślałeś, że jesteś niżej troszkę, tak?
Tak, myślę, że jestem trochę niżej, ale ustałem. Później chyba tylko na kolana mnie trochę zniosło, ale tak to super.
Mhm. Brata?
Tak, jestem bardzo dumna z brata, jestem jego siostrą bliźniaczką i czujemy razem to samo, więc jestem bardzo dumna z tego, że skoczył, że się mu udało. No i że się tak chłopak rozwija.
Okej, super. A powiedz mi, czy też będziesz chciała skoczyć?
Właśnie będę chciała za rok, jak już tutaj widzę ten klimat i w ogóle te emocje w tych ludziach, to tak.
Okej, dziękuję ci bardzo. Trzy wyloty były?
Mhm.
Po cztery osoby.
I trzymasz kierunek, korygujesz cały czas. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Hamuj do połowy i hamuj. I zwinąć sprzęt i do nas. Bardzo ładnie.
Jak po skoku?
Zarąbiście.
Byłeś najdłużej w powietrzu, cwaniaczku, jak to zrobiłeś?
Ja po prostu zapatrzyłem się na widoki, no i tak wyszło.
Okej, zostałeś w powietrzu kilka minut nawet. Powiedz mi, jak Bielsko wygląda z góry.
No, bardzo ładne widoki, polecam każdemu.
Okej, a jak lądowanie?
Okej, wszystko wyszło w porządku. Trochę do przodu mnie przewróciło, ale bezpiecznie wylądowane.
Co tak długo latałeś? Co tak długo latałeś?
Zapatrzyłem się na widoki.
No. Kominek ładny tam złapał.
Nie gadaj jej tak.
Jak się Ikarowi skrzydła spaliły?
No to samo ja z tym Ikarem.
No nie.
Ale już wolałem
Nie przestań.
Dobra, gwiazda, gdzie masz uchwyt od zamku wyczepny?
To są akurat te Ikary, co lecą daleko.